Nazywają mnie wariatem, mówią, że to szaleństwo chore, że w sercu noszę miłość, choć widzę rzeczy najgorsze. Patrzę na ten kraj, gdzie brat bratu jest wilkiem w borze i pytam sam siebie, czy będzie kiedyś lepiej, o Boże.
Jestem wariatem, to jest najgorsze, bo mimo wszystko kocham tę Polskę. Za jej historię i za jej troskę, za każdy wschód słońca, choć bywa gorzko. Widzę zawiść, co jak trucizna się sączy, widzę pychę, która nigdy się nie kończy. Słyszę szepty, co ranią jak noże, ale kocham tę ziemię, o mój Boże.
Patrzę na te twarze, gdzie znieczulica gości często. Zamiast empatii widzę obojętności przekleństwo, gdzie pomocna dłoń to rzadkość, a krytyka to jest męstwo. I każdy myśli tylko o sobie, to ludzkie bestialstwo. Brzydzę się pijaństwem, co rozum odbiera ludziom, gdy wódka staje się bogiem, a rodziny się trudzą. Brzydzę się cwaniactwem, co za złotówkę cię zdradzi, i tą wieczną kłótnią, co donikąd nie prowadzi. Narzekanie stało się sportem, narodową zabawą. Każdy sukces bliźniego jest osobistą potrawą. Zawiść zielenieje na polach zamiast zboża złotego, a ja stoję pośrodku i pytam:
dlaczego, dlaczego? Jestem wariatem, to jest najgorsze, bo mimo wszystko kocham tę Polskę. Za jej historię i za jej troskę, za każdy wschód słońca, choć bywa gorzko. Widzę zawiść, co jak trucizna się sączy, widzę pychę, która nigdy się nie kończy. Słyszę szepty, co ranią jak noże, ale kocham tę ziemię, o mój Boże.
Widzę, jak politycy dzielą nas na lewo i prawo, jakby zapomnieli, że Polska jest jedną wspólną sprawą. Karmią nas nienawiścią, a my jemy ją z obawą, stając się pionkami w grze, która jest krwawą zabawą. Widzę hipokryzję w kościołach i na ulicy, gdzie słowa o miłości giną w morzu nienawiści i dziczy. Każdy ma swoją prawdę, każdy chce ją narzucić siłą, zapominając, że wolność jest duszy naszej miłą siłą. Widzę, jak młodzi ludzie tracą nadzieję i wiarę, pakują walizki, by znaleźć za granicą swą miarę. Zostawiają za sobą domy, rodziny i wspomnienia, bo tutaj nie widzą dla siebie żadnego ukojenia.
Jestem wariatem, to jest najgorsze, bo mimo wszystko kocham tę Polskę. Za jej historię i za jej troskę, za każdy wschód słońca, choć bywa gorzko. Widzę zawiść, co jak trucizna się sączy, widzę pychę, która nigdy się nie kończy. Słyszę szepty, co ranią jak noże, ale kocham tę ziemię, o mój Boże.
Byle jakość w robocie, byle tylko odwalić. Potem się dziwią, że wszystko zaczyna się palić. Zazdrość o sukces, o lepsze auto czy chatę. Zamiast się cieszyć, wbijają ci w plecy łopatę.
Brak tolerancji dla tego, co trochę inne. Myśli zaściankowe, do bólu naiwne. Wiara na pokaz, a w sercu pustka i zima. Na co dzień bliźniego za plecami obcina. Hejt w internecie, anonimowa odwaga, gdzie każdy frustrat to mocarz i wielka powaga. Cwaniactwo w biznesie, oszukać, by zyskać więcej, potem umywać od wszystkiego brudne ręce. Brak szacunku dla wspólnej przestrzeni, syf wkoło, pet na chodniku, butelka rzucona wesoło. Wieczne spóźnialstwo, wymówki pisane na wodzie, niesłowność, która jest tutaj w codziennej modzie.
Jestem wariatem, to jest najgorsze, bo mimo wszystko kocham tę Polskę. Za jej historię i za jej troskę, za każdy wschód słońca, choć bywa gorzko. Widzę zawiść, co jak trucizna się sączy. Widzę pychę, która nigdy się nie kończy. Słyszę szepty, co ranią jak noże, ale kocham tę ziemię, o mój Boże.
Ale potem idę lasem, gdzie pachnie żywicą i mchem, i czuję, że to jest mój dom, mój początek i mój kres. Patrzę na te góry, co stoją niewzruszone od wieków, i słyszę w szumie wiatru głosy moich przodków, ich lęków. Widzę ludzi z pasją, co tworzą rzeczy piękne i nowe, co walczą o lepsze jutro, mając otwarte głowę. Widzę solidarność, gdy dzieje się prawdziwa krzywda, i wtedy w moim sercu znów budzi się mała iskierka, co nie zbrzydła. To jest ta Polska, że to warta dobro wyzwać w narodzie. Teragu i tem dziadom, co siedzą w każdej zagrodzie. I choć czasem mam to wziąć i sołcik, zagdaj na list to wiatrze moje korzenie na zawsze wracę w gegnent.
Jestem wariatem, to jest najgorsze, bo mimo wszystko kocham tę Polskę. Za jej historię i za jej troskę, za każdy wschód słońca, choć bywa gorzko. Widzę zawiść, co jak trucizna się sączy. Widzę pychę, która nigdy się nie kończy. Słyszę szepty, co ranią jak noże, ale kocham tę ziemię, o mój Boże.
Tak, jestem wariatem. Poza połoń na torso. Ale mimo wszystko pracę kocham tę Polskę. Za jej bon, za siłę.